Powiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach sławy i chwały.
Ojczyzna to ziemia i groby. Narody, tracąc pamięć, tracą życie. My, młodzi Polacy, pamiętać musimy o drodze naszych przodków do wolnej i niepodległej.
I otwierał wszystkie wojenne cmentarze, wszystkie po polach mogiły nauczę czytać jak nuty, aby z nich czerpał swe siły do dalszej w życiu marszruty. Pokażę ci rany skryte, głębokie na twarzach blizny i z nich cię będę jak z liter uczył imienia ojczyzny. Gdzie ty mieszkasz? Między swemi. W jakim kraju? Polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? Boga wierzę.
11 listopada. Cóż to za data? Dla ciebie może to jedna z wielu nic nieznaczących uroczystości. Dziś, na początku XXI wieku, żyjąc w zawrotnym tempie, negujesz wszelkie wartości, wysuwając na plan pierwszy życie teraźniejszością. Buntujesz się przeciwko pompatycznym i górnolotnym słowom. Budzą cię wiece, uroczystości, apele, rocznice, święta. Ale czy tak musi i powinno być?
Przecież człowiek, który nie zna swojej przeszłości, nie buduje także przyszłości. Zatrzymaj się więc na chwilę, aby rozważyć te trzy, ważne w historii Polski słowa, pojawiające się często jako hasło narodowe Polaków. Brzmią one: Bóg, honor, ojczyzna.
Cóż one znaczą dla ciebie? Czy możesz je zlekceważyć, wymazać ze świadomości? Jeżeli chcesz być w pełni wolnym, musisz znać i rozumieć zasady wolności. Zatrzymaj się w swojej pogoni z czasem. Odrzuć multimedialną rzeczywistość. Zatrzymaj się i posłuchaj, a może zrozumiesz, co znaczy być wolnym.
Jest w duszy polskiej ukryty zakątek, gdzie błądzą ciche lat umarłych cienie. Leży tam kamień grobowych pamiątek, a pod kamieniem krwawi się wspomnienie. A kiedy bliska zbierze się drużyna i drzwi zamknięte, i okna zawarte, to Polak kamień duszy swej odklina i wydobywa tę krwawiącą kartę. To, co przeżyło jedno pokolenie, drugie przerabia w sercu i pamięci. I tak po odrobiną cienie, cienie, aż się następne znów na krew poświęci. Wspomnienie dziadów pieśnią jest dla synów, od Racławic do śniegów Tobolska. I znów przez wnuków grzmi piorunem czynów. Pieśń, czyn, wspomnienie, to jedno, to Polska.
90 lat temu, 11 listopada 1918 roku, Polska stała się znowu wolnym krajem, lecz przez 123 lata nie wiedzieliśmy, co to wolność. Przeżyliśmy okres zaborów. Byliśmy w niewoli innych narodów. Trzej nasi sąsiedzi, Rosja, Prusy i Austria, dokonali rozbioru naszego kraju.
Dlaczego tak się dzieje, że naród podbija naród? Kto ma prawo targnąć się na moją wolność? Nikt nie ma takiego prawa, bowiem zbrodnią jest pozbawić mnie ojczyzny. Zbrodnią jest pozbawić mnie wolności.
Byłem u ciebie w te dni przedostatnie, niedoczyczonego wątku, pełne jak mit, blade jak świt. Gdy życia koniec szepce do początku, nie stargam cię ja, nie, ja uwydatnię. I była w tym Polska, od zenitu wszech doskonałości dziejów wzięta, tęczą zachwytu. Polska, przemienionych kołodziejów, też sama, zgoła, złoto pszczoła. Poznał ci, żebym ja na krańcach bytu, ten, co Polskę głosił, od zenitu wszech doskonałości dziejów wziętą, hymnem zachwytu. Polskę przemienionych kołodziejów. Ten sam runął na bruki z granitu. I oto, jak ciało Orfeja, tysiąc pasji rozdziera go w części, a każda wyje, nie ja, nie ja, zębami chrzęści. Lecz ty, lecz ja, uderzmy w sądne pienie, nawołując, ciesz się, późny wnuku. Jękły głuche kamienie, ideał sięgnął bruku.
Miesiąc listopad jest przypomnieniem, jak wielką wartością jest dla człowieka wolność. Tyle cmentarzy, tyle krzyży, tyle ofiar życia, tyle powstań zakończonych klęską. Listopadowe, krakowskie, styczniowe. Tyle cierpienia, tyle łez, tylu wygnańców, którym przyszło żyć z dala od ojczyzny.
Ojczyzna. Kiedy myślę wówczas, wyobrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce, jakby ukryta granica, która przebiega ku innym, aby wszystkich ogarnąć przeszłość, dawniejszą niż każdy z nas. Z niej się wyłaniam. Gdy myślę ojczyzna, by zamknąć ją sobie jak znak. Pytam wciąż, jak to pomnożyć, jak poszerzyć tą przestrzeń, która nade mną.
Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszę ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie.
O, wiem, że Polska bój zwycięski toczy. O, nie zginęła i nigdy nie zginie. Lecz my, czyż ujrzymy ją w chwały godzinie? Nim słońce wejdzie, rosa wyżre oczy. My tak kochali, a pili truciznę. My tak żyć chcieli, a żyli zamroczy. Inni, ach, będą oglądać ojczyznę. Nim słońce wejdzie, rosa wyżre oczy.
Nie może być wolnym naród, który ma zniewolonych obywateli. Zdrowy naród zdolny jest do walki o wolną, niepodległą, niezależną ojczyznę. Wiedzieli o tym wielcy Polacy: Wybicki, Mickiewicz, Słowacki, Norwid, Chopin, Sienkiewicz, którzy rozsławili imię Polski i głosili, że nie umarła, póki żyją jej synowie.
Żyłem z wami, cierpiałem i płakałem z wami. Nigdy mi kto szlachetny nie był obojętny. Dziś was rzucam i idę dalej w cień, z duchami, a jak gdyby tu szczęście było, idę smętny. Lecz wy, coście mnie znali, w podaniach przekażcie, żem dla ojczyzny starał moje lata młode, a póki okręt walczył, siedziałem na maszcie, a gdy tonął, z okrętem poszedłem pod wodę. Lecz zaklinam, niech żywi nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec, a kiedy trzeba, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec.
W twojej ojczyźnie karki się zgina przed każdą władzą. Dla zwyciężonych wzgarda i ślina, gdy ich na kaźń prowadzą. W twojej ojczyźnie, gdyś hołdy składał przed obce trony, w ojczyźnie mojej, jeśli kto padał, to krwią zbroczony. W twojej ojczyźnie do obcych wierze Bóg się nie zniża. Moja ojczyzna świat cały bierze w ramiona krzyża. W twojej ojczyźnie sławnych portrety tą w etażerce. W mojej ojczyźnie słowa poety poprawne w serce.
Jedna jest Polska, jak Bóg jeden w niebie, bo nie istnieje inna dla Polaka, póki swej duszy w błocie nie zagrzebie i nie zatraci się na obcych szlakach. Jedna jest Polska i w nią święcie wierzę, jak ci, co za nią ginęli, żołnierze, a że z jej piersi, z krwi i czynów braci, wyssałem nakaz dług ojczyźnie spłacić, więc wszystkie siły jej składam w ofierze, chociaż wyszedłem na obce rubieże. Jej górny nakaz to honor przed światem, że jestem wiernym braci Słowian bratem, że pielęgnuję piękny język Reja, że Łukasiński, Traugutt i Okrzeja są mi przykładem w walce o jej imię, zrodzone w burzach dziejowych i dymie. Przeto swe siły jej w ofierze składam, by wnuk i prawnuk jej językiem władał, aby najdalsze moje pokolenia jaśniały dumą swego pochodzenia.
W 1914 roku wybuchła pierwsza wojna światowa. Trzej zaborcy, którzy pilnowali głazu nad grobem Polski, stali się teraz dla siebie wrogami. Dla Polaków była to szansa na zrzucenie jarzma niewoli, szansa na odzyskanie niepodległości.
Wstań, Polsko moja, uderz w czyn, idź znów przebojem w bój szalony. Już płonie ląd podziemnych min, krwawą godzinę biły dzwony, rwane pęta, uderz w czyn. Wstań, Polsko moja, strząśnij proch, żałosny marzeń ucisz łkania, za tobą świty zmartwychwstania, z anielskich skrzydeł strząśnij proch. Wstań, Polsko moja, w ogniach zórz, nowe się szlaki krwawią tobie, lżej ci będzie w gromach burz, niźli w zawiędłych wspomnień grobie. Wstań, Polsko moja, w blaskach zórz.
Boga Rodzico, Dziewico, słuchaj nas, Matko Boża, do ojców naszych śpiew. Wolności błyszczy zorza, wolności bije dzwon, wolności rośnie krzew. Boga Rodzico, wolnego ludu śpiew, zanieś przed Boga tron. Do broni, bracia, do broni, oto ludu zmartwychwstanie, z ciemnej pogłębienia toni, z popiołu Feniks nowy, powstał lud. Błogosław, Panie, niech brzmi pieśń jak dzień godowy.
I zabrzmiał Złoty Róg. Rozpoczął się ostatni etap walki o wolność. Ruszyły do ataku polskie oddziały zbrojne, początkowo drużyny strzeleckie, później legiony dowodzone przez Józefa Piłsudskiego.
Hej, orle biały, pierzchu dziejów mroki, leć dziś wspaniały, hen na lot wysoki, nad pola chwały, nad niebios obłoki, ponad świat cały, wielki i szeroki. Hej, na bój, na bój, gdzie wolności zorza. Hej, na bój, na bój, za polski brzeg morza, za Polskę wolną od tyrańskich tronów, za Polskę dawną, Piastów, Jagiellonów. Hej, na bój, na bój, taka wola Boża. Hej, na bój, na bój, za Gdańsk i brzeg morza, za ziemię całą, tę rodzoną naszą, za wolność wszystkich, za naszą i waszą.
Także dzieci włączyły się w walkę, o czym może świadczyć strajk dzieci w miejscowości Września w 1901 roku. Nie chciały one uczyć się po niemiecku.
Tam od Gniezna i od Warty biją głosy świat otwarty, biją głosy ziemia jęczy, Prusak dzieci polskie męczy. Zatem pacierz własnej mowie, co ją zdali nam ojcowie, co go nas uczyły matki. Prusak męczy polskie dziadki. Wstał na gnieździe orzeł biały, pióra mu się w blask rozwiały. Gdzieś do Boga skargą leci, Prusak męczy polskie dzieci.
Wreszcie nadszedł ten dzień. Wojna zakończyła się w 1918 roku, a 11 listopada Józef Piłsudski jako naczelnik państwa przejął władzę cywilną i wojskową. Mamy wolną Polskę.
Patrz się i wsłuchaj, oto Polska idzie, żywcem w męczeńskiej pogrzebana trumnie, i z martwych wstaje królewsko i dumnie, po bólach zbrodni i gwałtów ohydzie, by, jak ongi, z wielkopańskim gestem zająć swe miejsce i zawołać: jestem Polska! O ileż w jednym słowie można zmieścić wielkiej treści, ile rozpaczy i boleści. Nikt nie wyliczy, nikt nie powie, chyba że tylko polskie serce, co wiek przetrwało w poniewierce i zniosło takich mąk bezedno, od których zda się gwiazdy bledną. Patrz się i wsłuchaj, oto Polska idzie, żywcem w męczeńskiej pogrzebana trumnie i z martwych wstaje królewsko i dumnie, po bólach zbrodni i gwałtów ohydzie, by jako ongi z wielkopańskim gestem zająć swe miejsce i zawołać: jestem.
Zanim ten dzień pogodny umy za płotem okny, nim miasto w sztandarach utonie i kwiaty wychylą się z okien, nim chrzęstem się rąbkiem ulicy przejadą ułańskie konie, nim przyjedzie konna piechota żelaznym krokiem. Pomyśl, choć chwilę, choć chwilę, ile krwi, walki, ile kosztowało zdobycie wolności, stworzenie państwa i armii na tej ziemi, co dziś nam radością jak chlebem karmi.
Wolność ofiarą się mierzy, wolność miłością się mierzy, a nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za braci. Wolność krzyżami się mierzy, a krzyż na grobie żołnierza to największe odznaczenie.
Smutne groby bez nazwiska, nad którymi krzyż połyska, z białej brzozy uciosany, próchniejący, zapomniany krzyż. Innym laury, innym sława, a wam tylko dola krwawa, a wam tylko mrok mogiły, a na grobach ten pochyły krzyż.
W ciszy pomyślmy o tych, którzy oddali życie, abyśmy mogli żyć w wolnej ojczyźnie.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognist dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad, wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał i wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli, by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień, bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły bzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto po nim śpi.
Czymże jest więc dla ciebie wolność i ojczyzna? Czy potrafisz cieszyć się wolnością? Czy potrafisz żyć jak wolny człowiek? Czy potrafisz odróżnić dobro od zła w świecie targanym terroryzmem, wojnami i konfliktami zbrojnymi? Wolność jest ci dana jako dar Boga. Ma ci pomóc, abyś wybierając dobro, stawał się lepszym człowiekiem.
Nie daj się omamić tym, którzy oferują ci kolorowy świat zakłamania, świat łatwych rozwiązań, świat pozbawiony prawdy, w którym nie szanuje się człowieka i jego wolności.
Czy słyszycie piosenkę skowrończą? Wy, co ślepo idziecie za chlebem, w miastach, w obcym polu, hen pod niebem, gdzie wśród pustyni drogi się kończą, gdzie wśród słoty strosząc pióra krucze, czarna troska bez celu się tłucze? Wy, co w ślepej pogoni za chlebem, coraz dalej śledzie tropy gończe, czy słyszycie piosenki skowrończe, hen za wami, wijące pod niebem, nad łąkami, nad lasem, nad zbożem, jak serc w silnym ręku Bożem. Ach, usłyszcie mimo huk działowy, jak się serce ojczyzny rozrasta. Wy, co w gwarach olbrzymiego miasta utraciliście serca i głowy, nim się dusza do ostatka spodli. Czy słyszycie, jak się Polska za was modli?
Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole, to, że tylko z ksiąg historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto i me serce się raduje, że obchodzę polskie święto.
Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. W mrocznych izbach wyszywały na sztandarach, a słuchała i ojczyzna, i ruszała w pole wiara. I ruszała wiara w pole, od Chicago do Polska. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.